Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Duch. Dzisiaj luźna gierka z dość już starszą grą. Jest to Worms World Party. Jeżeli spotkacie się w gronie znajomych i chcecie sobie w coś zagrać, żeby się pośmiać, jak najbardziej polecam wam Wormsy. Ja sobie dzisiaj do rywalizacji zaprosiłem cztery ekipy, których najczęściej oglądam na YouTubie, czyli Kabarety, CSGO i Fifaczy. No i dodatkowo w sumie to nie są ekipa, to jest ludzie, z którymi najczęściej gram. No dobra, startujemy. Mapa wybrana. I teraz tak, Fifacze są w składzie Koza Sport, PLKD, Jacob i Lachu. CSGO wybrałem Pago, Izak, Pasza Biceps i Taz. Ekipa to są moi znajomi, którymi najczęściej gram, czyli Skid, Abdul, Terror i któryś mi uciekł, i Janko. I kabarety, czyli Pacześ, Giza, Lotek, wszystkich a i Zola. No i cała frajda polega na tym, że bierzemy sobie na przykład takiego bananka, ustawiamy go na sekundę, celujemy, o, nie tak jakbym chciał i trafiłem siebie. Nie tak to miało wyglądać. Poprawki na wiatr nie zebrałem. Teraz Lachu. Lachu kasuje Lotka. No tak szybko pójdzie na dno, wiadomo dlaczego. Teraz kapitan drużyny CSGO, Pasza Biceps. Idealnie wrzucony. Niby komputer jest na najwyższym poziomie, ale niestety czasami nie używa takich fajniejszych broni. No na przykład. Patrzę, jak jest rozmieszczenie innych Wormsów. Oj, to był dobry strzał. Izak na dnie. I Fifacze się wysuwają na prowadzenie. Chociaż teraz będzie ruch. I od Zola. Taki trochę strzał w kolano. Dobra, pozbierajmy trochę tych paczek. I starajmy się nie zrobić tego, co ostatnio.
Dobra. Teraz zobaczmy, po kogo byśmy się tu mogli przelecieć. Gdybyśmy tu dobrze trafili, możemy sobie taką kozę latającą i lecimy. Tutaj by było ciężko trafić, ale tutaj jak najbardziej. I mamy dwóch załatwionych. Pacześ i Tas. Przesuwamy się troszeczkę do przodu.
Wielkie dzięki!
Teraz PLKD Damian. Walka o elitę. Jak się zakończy?
Gincie!
Niezły strzał, ale ja tu widzę wielkie boom.
Wielkie dzięki!
I facze dość mocno na prowadzeniu, także trzeba ich trochę utemperować. No i mówię, gdyby komputer był troszeczkę wyższej, czy już wyższego poziomu nie można. Ale w sumie niezłe podejście. Po prostu wrzucam tam jakiegoś banana i robi się wielki boom. Ale niezły strzał, koza spadł, także fifacze też dostają obrażenia.
Wielkie dzięki!
Teraz terror. Oho, nie pogramy sobie. Już raz, jak to będziesz robił. Skid jest ze ściągnięcia. A nie, to skid jest od niego. No tutaj za jednym zamachem można byłoby... Właśnie o tym mówię, o tym poziomie komputera.
Wielkie dzięki!
Teraz kabarety. Będzie w Pago strzał. Tak jest. I Pago wypada z gry. Także Pago ląduje za mapą. CSGO coraz słabszy. O, jak ja chciałem teraz tutaj być. Wydostaniemy się trochę na górę. Aj. No. Mało gremotny. <laughs> Muzyka.
O, Abelard przeżył.
Wielkie dzięki!
To może być problematyczne.
Wielkie dzięki! Wielkie dzięki!
Już na Fifaczy mam pomysł, jak przeżyję do tego momentu.
Ognia!
Ale się skitrał.
Pudło!
Nieźle.
Wielkie dzięki!
No teraz ekipa przewodzi.
Ognia!
I Skit ginie. Dobrze, Pasza Biceps, świetny strzałek przez całą karierę w CS-a. Wysuwam się na prowadzenie.
Wielkie dzięki! Wielkie dzięki!
Ale to się może zaraz zmienić, bo tam mam dość blisko dwóch ustawionych i... Ale nie. Nie strzeli, bo tam jest jeden z nich. I to mnie jeszcze ratuje. To będzie w pasze bicepsa. Bardzo dobrze. Muszę tamtym uciec. No to teraz Abelard dokończy. Ale nie, dobrze. Żyje dalej.
Masz za swoje!
Fifacze wysuwają się na prowadzenie, a ja to teraz troszeczkę ukrócę. Przynajmniej spróbuję. Zobaczmy. Wyjdźmy sobie na górę. Może sobie skoczę po te paczki od razu. Tak. Uuu, Armagedon. No nie pokażę wam, bo na razie no to by się skończyło. Skończyłoby się całkiem totalną rzezią. Więc weźmy sobie Starshipa i lecimy. Oczywiście ta koza jest też wodna. Już wam pokazuję. Można sobie latać pod wodą. Próbujemy to trafić tak. I dwóch fifaczy nie mamy. Jacob i Lachu odpadają i z pierwszego miejsca kończą rozgrywkę. Jedna ekipa już pożegnała się.
Wielkie dzięki! Ognia!
Pasza Biceps.
Już po tobie!
Jak zwykle dobre strzały. Kabarety się ledwie trzymają, tam jest tylko Abelard.
Ognia!
Świetne mają te strzały z bazuk. Naprawdę fajnie to wygląda. No to Abelard pewnie mnie dokończy. No ale mówię, no. Troszeczkę za niski ten poziom jest dla nich. Znaczy wziąłem najwyższy, no ale mógł sobie przeskoczyć na drugą stronę albo coś i skończyć. Dobra.
Armagedon mnie korci, no ale to po prostu niszczy mapę. I to tyle. Coś... Dobra. Zbierzmy sobie może jakieś paczki, może coś. Zobaczmy, co tam ciekawego. Co tam ciekawego można zdobyć. Nie wiem, czy nie będzie za krótka. Tak jest. Ćwiczyło się desant. Ale za krótka. O nie, jest. Mamy 30 sekund. Zdążymy. Że teraz ja z bazuki. Może to się skończyć źle, ale skończyło się dobrze. Kończymy Abelarda Gizę. No i zostaje nam 3 ekipy, czyli już podium jest. Także nie jest źle. Pasza Biceps jak zwykle ze swoimi dobrymi strzałami. Tego słynął w CS-ie. I to może... Tak jest, kapitalny strzał.
Masz za swoje!
No i ja jestem w dobrym położeniu, mam 3 zawodników.
Wielkie dzięki!
No, mnie tam nie ma bardzo jak sięgnąć.
Wielkie dzięki!
Myślałem, że będzie ból, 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 ból. Ale nie.
Gincie!
Pasza Biceps trafiony. I teraz kto będzie? Pozbierajmy te paczuszki. Zobaczymy, może coś ciekawego się jeszcze uda się znaleźć. Dobra. Zobaczmy. Zobaczmy. O, jakieś jojko. Warto sprawdzić. Chyba znosi, chyba znosi. Wniosło.
Pudło!
Poprawki na wiatr nie wziąłem.
Wielkie dzięki!
Ale tutaj widzę, że oni zajęci sobą. Dobrze dla mnie. Pasza biceps kończy.
Masz za swoje!
Kończy Janko.
No tak. I zostaje 3 na 1. Chyba będzie teraz duch koło paczek. Tak. I co tam mamy? Osiołek. Próbujemy osiołka, tylko weźmy go gdzieś tu. Nie, on się nie ściąga. I kończymy rozgrywkę z 3 wormsami. Tylko kapitan padł. Hardkorowo. Tutaj jeszcze mamy fajnie, bo mamy podsumowanie najlepszych jakby wormsów. Tu jest worms rundy. No to Pasza, on tam w sumie najwięcej zabijał. A i najwięcej damage'a zadał duch, 680. Także było nieźle. Także mam nadzieję, że gierka Wam się podoba. Naprawdę, jeżeli chodzi do zabawy ze znajomymi, jest naprawdę przednia, można się pośmiać. No i zabawa jest naprawdę, naprawdę fajna. Także mam nadzieję, że się podobało i do następnej luźnej gierki. Cześć!